10 widzów, 10 różnych wyzwań i prawie 2000 zł do wygrania. Wow, ale poważny wstęp. A tak na serio to oczywiście siemano, z tej strony Jacob i dzisiaj polecimy sobie z filmem, w którym będę rozkazywał widzom w CSGO. Oczywiście wszystkie rozkazy będą odpłatne. Już tłumaczę, jak to działa. Losuję widza, następnie on mówi mi, ile dolarków chciałby wygrać. Później przechodzimy do jednego z 10 wyzwań. Niektóre z nich są łatwe, inne nie do końca. Standardowo jeżeli widz przegra, to odchodzi z pustymi rękami, a jeżeli wygra, to wybiera sobie dosłownie, co chce dostać. Dosłownie. Ale jak to? Ponieważ w tym momencie znajduję się na stronce shadowpay.com. Jest to ogólnie taki dosyć prosty market, gdzie możecie sprzedawać i kupować swoje skinki. Ja akurat muszę doładować tutaj 500 dolków, czyli prawie 2000 zł, o których wspominałem wcześniej. Klikam plusik, wybieram kartę, podaję maila, fajny mail by the way, kwotę, klikam sobie refill i jeszcze te oto dane wrażliwe. Co jest? Jakby nie wiem, dlaczego mam 525 dolków, ale powinno być 500. Dla mnie git, nie? A, jeszcze jedno, bo zapomniałem. Szybko łapeczkę w górę zostawiacie tam na dole, subika z dzwonkiem klikacie również tam na dole, a teraz już na poważnie możemy lecieć. Ile masz lat z ciekawości?
14.
14 lat i taki przepity i przepalony głos?
No, a jak?
Najpierw mówisz mi liczbę od 1 do 50.
Okej, 32.
32. Masz 32 dolki do wygrania.
Okej.
Proste czy trudne zadanie?
No, średnie.
Średnie? Podskocz. Okej, wygrałeś 32 dolki, git.
Aha. Pok.
<laughs> Uwierzyłeś?
Nie, co ty.
Nie, no serio, serio, wygrałeś 32 dolki. Chodź, wybieramy skina.
Żartujesz.
Nie, no serio. AWP? Okej.
Ta.
Okay. Kupuję AWP-kę.
Jak ja myślałem, że to bait jakiś.
Przyjmuję. Let's go. Niestety w CS-ie dalej są to trade bany, więc wszystkie screenki z wymian z widzami zobaczcie dopiero 15 października na grupie na Facebooku.
Ja pierdzielę, jaki stres mam.
Naprawdę? Powiedz mi proszę liczbę od 1 do 50.
42.
Okej, masz do wygrania 42 dolary.
O kurde.
Jedno zadanie, trzy próby. Czy jesteś taktyczny, czy średnio?
No tak średnio bym powiedział.
Okej. Musisz zasmokować CT po prostu od TT. Smoke ma wylądować tak, żeby po prostu tutaj ładnie sobie wszystko grało. Misiek, pierwsza próba, let's go. Smoczek leci, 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 ja ci już powiem.
Kurde.
Okej. No, jest prawie dobrze, masz jeszcze dwie próby. Smoke spadł tak, że jest malutka luka. Ale że Jacob się tak czepia. Okej, druga próba. Nie widzę smoka. Okej, widzę smoka. Poszedł.
Kurde.
Ten, no faktycznie już nic nie widać, można sobie co najwyżej przejść tutaj od prawej. Ostatnia próba, let's go. Zobaczymy, czy się uda, czy się uda, czy się uda. Okej. Wydaje mi się, że tak, najlepszy ze wszystkich, nie ma luki.
O.
Wygrałeś, wygrałeś. <laughs> Trzecia próba, bo trzecia, ale 42 dolki twoje, dobra?
O kurde.
Jak tam? S było czy nie było S?
No już się bałem, że będę jakieś miał wyzwanie, kurde, trudne, ale akurat to na turniejowym stosuję takie smoki.
Okej. Mam już uspa, mam już uspa. Uuu, na Steamku jest za 250 zł, by the way.
Dobra. O kurde.
Od 1 do 50, liczba jakakolwiek.
13. Moja ulubiona.
13. Jesteś pewny?
Tak.
Skoro jesteś pewny, to w takim razie walczysz o 13 dolarów.
O, ale koks.
A wiesz, że jakbyś powiedział 50, to byś walczył o 50.
Dobra, lepsze to niż nic.
<laughs> Dobra, spoko. Ogólnie tak, co robimy? Gramy 3 rundy, jeżeli zabijesz mnie chociaż w jednej z nich, dostajesz 13 dolków, spoko?
Okej.
Ja coś mam, Maciek, nie? Nie będę ci mówił co, żeby cię nie zrażać tutaj. Ale ty masz bardzo mało HP, z czego zauważyłem. Zgadza się?
Ja nie.
Nie?
Jestem zawsze szczery, miły i nigdy nie oszukuję nikogo.
A. O kurde, to popatrz. Tyle wspólnych cech mamy.
No.
Co to za no?
O nie.
Ja już sobie zaplantuję na B, bo cię słyszałem. Okej, siema. Jak tam wrażenia po pierwszej rundzie?
Lekki wstrząs.
<laughs> Lekki wstrząs. Ale to inferno jest tak małe! A to jest druga runda, byczku.
Piękny akacz.
Dzięki. Ja w ciebie wierzę. Maciek.
Wiem. O, wiem!
Dał radę. Wiesz, ile miałem HP?
Jeden.
1.
Jezus Maria, ale się zbłaźniłem.
Nie, jest git. Dobra, idę ci wypłacić jedną rzecz do 13 dolków, ty sobie wybierzesz jaką, chodź. Na początku mówisz mi liczbę od 1 do 50.
50.
50?
50.
Przekonany jesteś.
Tak.
Okej, dobrze. W takim razie do wygrania masz 50 dolarów.
No i git, gościu.
<laughs> No i git, gościu.
<laughs>
Ty w tym momencie stajesz sobie tutaj. Będę strzelał z 5 różnych broni, ty musisz odgadnąć, co za broń. Jako że jest to czwarte wyzwanie, to na razie są dosyć proste bronie, ale życzę ci powodzenia.
Scout.
10 dolarów twoje. Okej, cisza.
P250?
Okej, mamy drugą broń, git.
Bo nie byłem pewien, czy możesz brać od CT, co nie? Ale pomyślałem, jesteś w terro, to dobra.
Nie, nie jestem akurat na serwerze, więc nie mogę.
Glock.
30 dolarów, to szybko idzie. Jeszcze jedna.
Dawaj, dawaj, gościu, dawaj. <laughs> O, kałach, co nie?
Jesteś pewny?
Tak.
Supreme powiedział, że to jest kałach?
A nie?
Nie.
To jest kałach.
Zobacz sobie.
To jak to nie? No jak to kałach jest?
Nice, dobra.
<laughs> No, aż mnie tu nie zbejtujesz, no.
I ostatnia. Okej.
CZ-ka.
Pierdzielę takie granie. 50 dolarów twoje.
<laughs> No i git.
Let's go.
Mhm.
Liczba od 1 do 50. Dowolna.
6.
6.
Tak.
Zastanów się 3 razy.
Jestem pewien.
Masz do wygrania 6 dolarów.
<laughs> Spoko, spoko.
Wiesz, że jakbyś powiedział 50, to było 50?
Spoko.
Gramy Knife Hunta, czyli musisz na mapie znaleźć kosę przede mną.
Aha, okej.
To jest twoje zadanie. Będziesz miał dwie próby. Ta kosa może być wszędzie, tutaj się szafki. Wow, pukujesz w szafkach. Powiem tak, jeżeli znajdziesz w pierwszej, dostaniesz 12.
Okej. Czyli tą kosę normalnie jak broń się podnosi.
Tak. Ona po prostu leży tak jakby wyrzucony nóż.
Okej, okej.
Oj, byczku, byłeś w tym pokoju, czy mi się wydaje? Chodź do mnie.
Ty?
Chodź do mnie, czekaj. Tutaj, patrz, tu była kosa.
Nie, nie było mnie tu.
Aha, okej, była kosa w szafce, okej. Pierwsza runda.
O ja.
Let's go. Jezu, ale mam nostalgię, jak szukam tej kosy. Co jest? Jak ja dawno tego nie grałem. Jak tą kosę znaleźć, no? Para, pa, pa, pa. No nie ma tego. To nie istnieje.
Skitu.
Mamy tylko 3 minuty. Ty stary, co jest? Chodź, Boże, bo ja nie wytrzymam. Otwierałeś te szafki, czy ja je otwierałem?
No nie!
Ty?
Aha.
Tu leżała kosa, a szafka była otwarta, co?
Nie, nie. Dobra, o co chodzi?
Nagroda pocieszenia to 5 dolarów, a ty miałeś nagrodę za 6. <laughs> Więc Przemka dostaje nagrodę pocieszenia za Q, więc w tym momencie macie screena, a my lecimy do następnej osoby.
Oj tak. Oj tak.
Zaczynamy od tego, że musisz podać mi liczbę od 1 do 50.
No to jasne, że 50, no bo 200 zł to, no wiesz, fajnie wygrać.
Okej. Fajna reakcja, by the way. Dobra.
<laughs>
50 dolków masz do wygrania.
No wiedziałem.
Aha! Zapraszam ze mną. Będziesz miał dwie próby.
Nie, nie, nie zrobię tego skoku. Nigdy go nie robiłem.
Jakiego?
No tego, że od tego na to i to chyba na to się skakało i na to.
Co?
A ja umiem stąd.
Nie, ty masz zrobić jeden skok.
A mogę trening najpierw?
Nie, nie możesz.
Dobra, dobra.
Stąd, tu, tam. Gotowy?
Dobra, czekaj, bo stres.
Dobra. Jak powiesz start, to się liczy.
No tak.
Okej, mamy pierwszą część, mamy drugą część. No nie, to było za proste.
Let's go!
50 dolarów dla Jasia. Let's go.
A serio?
Nie, żartowałem. I co teraz?
Quit, siema.
Jeszcze 3 skoki masz do wykonania.
To jednak znowu quit. Nie no, dobra.
<laughs> Nie no, chodź, wychodzimy.
W sensie, że do lobby?
Nie no, że wygrałeś 50 dolarów.
Serio? No to pokczam. Mówiłeś, że trudno.
Powiedziałeś, że masz golda, tak?
Ja jestem w Terro.
Ale nie, drużyna, przed nikiem.
Aha, wychyl, kur...
Zaczynamy od tego, że podajesz mi liczbę od 1 do 50.
No to 23.
Walczysz o 23 dolary.
O.
Suprema, tak?
To.
Ja w sumie nawet jak miałem globala, to tego nie umiałem, ale no myślę, że ja byłem jakimś dziwnym człowiekiem, <laughs> więc raczej też radę. No tak, masz dwie próby, musisz zasmokować dżunglę.
No i gorszy smoke, jedynego, którego mi często nie siada. Ale dżunglę w sensie za schody?
Ja też. Dżunglę.
<laughs>
Tak, dżunglę w sensie za schody, no.
Kurde.
To też jest mój jedyny <laughs> smoke, którego nie umiem. W sensie, teraz to nie umiem żadnego. Okej, rzuciłeś już, pierwsza próba, let's go. No i powiem ci, że chyba nie musimy robić drugiej próby.
Nie, okej.
<laughs> Coś czułem, że będzie smoke w dżunglę.
Naprawdę?
To coś się tak skręcało trochę.
<laughs>
Ale mi się łapy zaczęły telepać od razu.
Na początku podajesz mi liczbę od 1 do 50.
15.
Twój wiek?
No.
Pewny jesteś?
Tak.
W takim razie masz do wygrania 15 dolarów.
Ajajaj, no dawaj, dawaj.
Okej. To teraz podaj mi liczbę od 3 do 5.
3.
Okej, masz 3 próby.
Dobra, myślę, że to w drugą stronę teraz pójdzie.
Wybierz od 1 do 2.
1.
Okej, mówię ci, co mam. Mam wallhacka i 1 HP.
A, to GG.
Wiesz, przy 1 HP ważne jest to, że ty wiesz, że to jest 1 HP. Dlaczego ty nie wbiegłeś drzwiami? Plantuję na shorta, stary.
Co?
Najgorzej, najgorzej, najgorzej!
Niewidzialny chłop.
Jak to niewidzialny? Jestem widzialny.
No ja cię nie widzę, nie widziałem cię.
Co ty mówisz?
Albo pijany jestem.
Jesteś, jesteś.
A dobra.
Odsuń się, Marcin! Dobra, jak dobrze, bo jakbym umarł, to bym tutaj nie wytrzymał.
Nie! A...
Szybki plancik B. Pasuje ci, czy nie?
Ta, dawaj.
A szybki smoke ci pasuje, czy nie? Marcin.
Dobra, wychodzę stąd.
Mam nadzieję, że się rozumiemy, widzowie. Masz fory, tyle ci powiem. Dobrze, to ja sobie wejdę standardowo na B. Pasuje ci taki układzik, czy niezbyt?
A, dawaj. Nie, no dobra. Ośmieszył mnie jeszcze.
Wybierz liczbę od 1 do 50.
49.
49?
No.
Czemu taka z dupy liczba?
No taka fajna.
To zaokrąglę do 50, ok? Czy nie ok?
Dobra, no dobra, ok.
Masz do wygrania 50 dolarów.
No. O nie.
Chodź za mną. Oddam strzały z 5 różnych broni, po każdej mówisz mi, co za broń. Ty masz wersję cięższą niż kolega, który był kilka rundek wcześniej, po prostu będziesz miał trochę cięższe bronie. Ale zobaczymy, jak ci pójdzie. Lecimy.
W jakim sensie cięższe?
Gotowy? Cięższe, że są mniej popularne.
<laughs> O Jezu, czekaj, muszę zastanowić się. No kałach, no co?
Co ty mówisz, kałach?
Bejtujesz mnie teraz <laughs> z tym rzeczem.
Ale no podtrzymaj decyzję, czy nie?
Bo no podtrzymuję. A będę skończony w internecie.
Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty poszedłeś?
No tutaj jestem, na respie cały czas. A gdzie ty strzał słyszałeś?
Ja.
To było to.
To był... Nie, nie, to był Negev.
Strzel sobie gdzieś w bok.
Nie mogę. A, wiem czemu nie mogę. Dobra, tu head.
Czemu? Czemu nie mogłeś strzelić? Powiedz.
<laughs> Nie, nie mogę tego powiedzieć.
<laughs> Powiedz, czemu nie mogłeś strzelić? Miałeś odbindowany strzał?
No. Tak, jak ustawiałem konsolę.
Dobra, idź, idź tu za ścianę dalej.
Nie, dobra, czekaj, bo teraz serio, bo wiem, że to był pistol.
Dobra. <laughs> Ja się popłaczę.
<laughs> No nie, no nie. 5-7 nie, Deagle nie, P250.
Dwie beretki.
Pistolet to pistolet.
<laughs> Pistolet to pistolet, dobra.
<laughs>
Lecimy dalej.
MP9.
MP9 po TT, tak?
Mhm.
Bizon.
Gówno.
Jaką masz rangę?
Goldzik 2, no, ale to dawno grałem.
Musisz to znać w takim razie, okej.
<laughs> No i znowu jakiegoś PM-a mi walnąłeś. No, a PM-ów jest tyle w tej grze. MP5.
Nie, no powiedziałem jeszcze, <laughs> taka broń, nie wiem, czy w ogóle istnieje jak MP5, MP7. To było P90, twoja broń, Simon, co jest?
Nie, to nie moja broń, nie gram 50, bo co ty gadasz za głupoty w ogóle? Tarapaty.
Bardzo blisko podejdę. Okej, co to?
Kałach.
Brawo.
Ale 10 dolarów.
Wygrałeś dyszkę. Tak, 10 dolarów.
Uuu, 40 zł, 4 kebaby. I jeszcze kepsa.
Nie no. Po pierwsze zaczynamy od tego, że podajesz mi liczbę od 1 do 50.
30.
Grasz o 30 dolarów.
Okej.
A liczba od 1 do 3?
3.
Masz 3 próby. 3 szanse na znalezienie noża. Grałeś kiedyś, tak?
No kiedyś grałem i oglądałem chyba nawet u ciebie odcinek z tego.
Jest nasz... O!
No to GG.
Widzę, że kolega zrozumiał. Ja wiem, że kolega ma super movement, tak? A Jacob też ma super movement, ale nie chciał się chwalić na odcinku, proste.
Ale może jeszcze będzie droga kosa gdzieś.
Siema.
Siema.
O!
Zawodowe 2 godziny? Nie, dobra, ja się chowam.
A nie, to nie to. <laughs> Nie wiem, czy ludzie widzą, co się dzieje w tym momencie.
Weź, że mnie straszy. O, no właśnie.
Siema, byczku. Kiedyś w to byłem takim dzbanem najgorszym.
Tam pamiętam.
Aha! Jeszcze wam ziomek powie, no pamiętam, okej.
A może jakieś 10.
Okay. Co jest w ogóle?
Nie wiem, ale wiem, że się chowam.
Jestem oszustem w tej grze totalnym. Proszę o nieuciekanie przede mną, ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do ciebie.
Nas nie dogonia.
<laughs> Dzień dobry. Co?
Leżała na ławeczce tam przede mną na kosę, zobaczyłem.
A ziomek co porobił?
Jest!
Dobra, wygrywasz 30 dolków w takim razie, co jest?
O matko bosko.